Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Sinsay. Najpierw zaczniemy od torebek, później będą buty, piżamy i dopiero później odzież dla kobiet. I tutaj taka pierwsza nowość za 50 zł. Duża torba mieszcząca A4. Tutaj wewnątrz ma boczną kieszeń, zapinana jest na taki zatrzask. Tutaj, jak widzicie, dość cienkie są te uchwyty. Taka standardowa, dość lekka torba. Tutaj była i wyłącznie w tym ciemnym kolorze, ale prawdopodobnie też występuje i w innym, jaśniejszym brązowym. Do tego tutaj takie klapki za 26 zł. Tych butów też wcześniej nie widziałam. Też uważam, że całkiem dobra cena. Tym bardziej, że tutaj ta podeszwa to nie jest żadna guma, chociaż mimo wszystko też jest to tworzywo sztuczne. Te pozostałe torebki ostatnio były. Tutaj te koszyki podobnie. Tak więc przejdę teraz tutaj między tymi wieszakami i z daleka zauważyłam taki czarny plecaczek, dość mały. Tutaj plecaczek Kuromi. I jeżeli chodzi o jego cenę, to on tutaj kosztuje prawie 60 zł. Tak więc muszę przyznać, że dość wysoka cena. Druga strona i kolejna nowa torebka, której wcześniej nie widziałam, z jakimś takim napisem. Średnia wielkość, torebka kosztuje prawie 60 zł. Tutaj oczywiście wewnątrz mamy dłuższy pasek. W środku standardowa też taka jedna boczna kieszeń zapinana na suwak. Tutaj jeszcze patrzyłam, czy być może jest coś nowego, ale tutaj akurat nic nowego nie było, tak więc przejdziemy z drugiej strony. Te wszystkie torebki były. I kolejna, której nie widziałam, ta z takim wiązaniem, jasny kolor, tutaj dołączony jest jeszcze taki łańcuszek. I zaraz Wam tutaj pokażę, ile ta torebka kosztuje. I tutaj mamy 26 zł. Też uważam, że całkiem dobra cena jak za tego typu torebkę. Druga strona i tutaj już zaczynają się buty. Tak więc też trochę Wam tutaj tych butów pokażę. Tu były jakieś wyprzedażowe, tak więc ich Wam nie będę pokazywała. Za to tutaj z nowości za 50 zł mamy tego typu sandałki. Tutaj w kolorze granatowym. Te kosztują prawie 50 zł. Tutaj już mamy taki większy obcas, taki koturn. Jasny kolorek, również podobne w kolorze czarnym z taką kokardą. Też zaraz Wam tutaj pokażę cenę tych butów.
I tutaj mamy prawie 60 zł. Jeszcze coś takiego jest, ale te chyba Wam ostatnio pokazywałam. I tutaj te też Wam kiedyś pokazywałam, one kosztują bodajże coś koło 70 zł. I kolejna nowość, takie sandałki. I one tutaj kosztują 40 zł. Bardzo ładnie wyglądają na żywo. Zaraz tutaj ściągnę i Wam pokażę, jak się prezentują. Tutaj mamy taki sznurek, możemy zawiązać wokół kostki. I oprócz tego koloru brązowego, tam wyżej są jeszcze te buty w kolorze czarnym. I tutaj jeszcze były na dole w kolorze takim jasnym, prawie że białym. I tutaj też mam tą samą cenę, czyli te 40 zł. Tutaj różnego rodzaju klapki, kapcie. I też Wam pokażę trochę nowości. Od razu zauważyłam tego typu. I one tutaj kosztują prawie 40 zł. Tu już jest taka guma, jeżeli chodzi o tą podeszwę. I ona tak jakby lekko jest klejąca, coś takiego. Jeszcze jest wersja w kolorze czarnym, ten sam model. I tutaj kolejny z taką różą. I te kapcie też są takie gumowe i też ta podeszwa się mega klei. Pokażę Wam tutaj cenę. Już mamy po przecenie prawie 23 zł i kolejne. I te kosztują 40 zł. I tutaj jest podobna sytuacja, że ta podeszwa jest taka mega klejąca. I coś takiego. Ja uważam, że naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Tylko najpierw je tutaj założę na ten wieszaczek. Akurat tu była tylko jedna para z tego modelu. I zaraz Wam tutaj pokażę cenę, ile one kosztują. Tu mamy prawie 40 zł. I tutaj coś takiego. I tych butów wcześniej nie widziałam. A tu jak się okazuje, że one już są po przecenie, ale ich jakoś w ogóle nie kojarzę. Zaraz Wam tutaj pokażę cenę za te buty. I tutaj mamy 23 zł, tak więc bardzo fajna cena moim zdaniem. I też zapewne też występują w innym kolorze. I tak jeszcze na szybko patrzę, ale tutaj akurat to wszystko już było. I kolejne wieszaczki. I tutaj tego typu buty. One kosztują prawie 70 zł. Uważam, że jest to mega wysoka cena. Moim zdaniem nie są jakoś szczególnie ładne. No nie wiem, przynajmniej akurat nie są w moim guście jakieś takie sandałki na dość wysokiej podeszwie. Teraz trochę piżam. I tutaj mamy jakąś nową taką kolekcję morską. Pierwszy zestaw za 20 zł. Taka koszulka z krótkimi spodenkami. Oczywiście ten zestaw jest wykonany z bawełny. Tu taka długa, długa koszula nocna z takim konikiem morskim. I ona kosztuje 20 zł.
Tutaj mamy kolejne zestawy, ale oczywiście też nie wszystko będę Wam pokazywała. Taki zestaw z bluzką na ramionczka. Takie muszelki, zaraz tutaj Wam znajdę tą cenówkę. I tutaj mamy 30 zł. Oczywiście ten zestaw też jest wykonany z bawełny. Tutaj jeszcze taka koszula z meduzami. I ona kosztuje prawie 30 zł. I poniżej jeszcze majtki, taka sama tematyka. Tutaj 3 pak za 20 zł. Również te majtki są wykonane z bawełny i każda para jest w innym kolorze. Teraz druga strona. Tutaj kolejny zestaw. Tu już mamy wiskozę za 50 zł. Taka koszulka na ramionczka. Do tego oczywiście mamy krótkie spodenki. I z drugiej strony kolejny zestaw. Tu już mamy troszeczkę inną tematykę. Tu już mamy kwiat lawendy. Również moim zdaniem naprawdę bardzo ładnie wygląda ten zestaw. I tutaj on kosztuje prawie 40 zł. Teraz druga strona. Tutaj taka prążkowana bawełna za 40 zł. Taka koszulka, wzór takie wisienki. I obok ten sam nadruk. Tutaj już taki zestaw. Koszulka z krótkimi spodenkami. Zestaw za 40 zł. I pokażę Wam kolejną, moim zdaniem mega ładną taką piżamę, taki zestaw. Koszulka razem z krótkimi spodenkami, tutaj w kolorze białym, haft angielski zarówno na spodenkach, jak i na tej koszulce. Zestaw za 50 zł, no nie powiem, dość wysoka cena, ale moim zdaniem wygląda naprawdę super. Przynajmniej według mnie ta koszulka jest no po prostu mega. Bardzo ładnie wykonana, no i tym bardziej, że jest to bawełna. Teraz już jestem na dziale dla kobiet. Najpierw taki pierwszy rzut oka i zaczniemy od produktu, który wcześniej nie widziałam. Tutaj mam takie krótkie spodenki, one bardzo przypominają te ze sklepu Pepco. Tutaj kosztują 40 zł. Jeżeli chodzi o materiał, tutaj podobnie jest to sztuczny materiał. Do tego taka koszulka. Ta koszulka kosztuje 30 zł. Ten materiał był dość gruby i taki mega sztywny, nie wiem dlaczego. Obok takie shorty z paskiem, wysoki stan, jaśniejszy taki kolor, prawie że biały. Shorty kosztują prawie 60 zł. No bym powiedziała taka standardowa cena jak za tego typu produkt.
Tutaj jeszcze tak popatrzyłam, ale nic ciekawego nie było. I z tej strony mamy taką sukienkę. To jest też nowość, wcześniej nie widziałam, dość krótka na ramionczkach za prawie 40 zł. Ta sukienka ma tutaj też taką podszewkę. Z boku ma zamek, jak możecie zauważyć. I tutaj, jeżeli chodzi o materiał, to była albo bawełna, albo wiskoza. Na pewno to nie było nic sztucznego. Jeszcze jakaś taka spódniczka w kolorze białym. Tutaj również mamy wiskozę. Jej cena to prawie 40 zł. Też Wam tutaj ściągnę i pokażę, jak ona wygląda. A z przodu mamy taką sznurówkę, bym powiedziała, do wiązania. Tutaj koszulka, ale zapewne ona kosztuje 26 zł, tak jak przeważnie w tym sklepie tego typu produkty. Tą spódnicę ostatnio Wam pokazywałam. Tą sukienkę również. Tutaj akurat nie ma niczego nowego. I druga strona. I od razu zauważyłam takie spodnie. Ostatnio pokazywałam Wam tego typu model. Takie mają rozcięcie z przodu, tak więc one praktycznie wyglądają jak spódnica. I te spodnie tutaj kosztują prawie 50 zł. Też je wyciągnę, żebyście zobaczyli, jak wyglądają. Długie, szerokie, z tyłu takie gładkie, bez żadnych kieszeni. No i tak jak powiedziałam, mają rozcięcie praktycznie po całej długości. I tutaj tego typu spodnie też Wam ostatnio je pokazywałam, bo to akurat pamiętam. One kosztowały coś około 50 zł. Teraz przejdziemy dalej i od razu na wprost zauważyłam taki kombinezon. Ten kombinezon kosztuje prawie 80 zł. Materiał jest to wiskoza. Jak możecie zauważyć, jest dość gruby ten materiał i też ten kombinezon właśnie wydawał mi się taki jakby sztywny. Tutaj mamy też taki ozdobny pasek z taką klamrą. Uważam, że naprawdę bardzo ładnie wygląda na żywo. I tutaj zaraz obok mamy taką białą bluzeczkę. Ona z daleka wygląda, jakby była wykonana z lnu, no ale oczywiście nie ma tutaj żadnego lnu. Kosztuje 30 zł, taka zwykła, prosta bluzeczka. Na dole też ma taki sznurek taką kokardkę ozdobną. Też moim zdaniem naprawdę bardzo ładnie wygląda na żywo. I wysoko były takie koszyki, ale niestety one były bardzo wysoko zawieszone, tak więc ja nie miałam możliwości ich ściągnąć. Tutaj jeszcze leżała taka bluzka, ale ja Wam ostatnio pokazywałam. Do tego mamy z nowości taką zwykłą koszulkę. Tutaj jak widzicie kolory bardziej takie ziemiste. Koszulka 26 zł, czyli tak jak powiedziałam, to jest standardowa cena jak za tego typu produkty. Tutaj taka bluzka jakby bombka, również kolor taki ziemisty, ciemny. Ona kosztuje 30 zł. Tutaj też już możecie zauważyć, że jest to wiskoza, jeżeli chodzi o ten materiał.
W ten sposób prezentuje się z tyłu, a czy z przodu. No i z tyłu była taka zwykła na guziczek na górze. Do tego takie shorty również wykonane z grubej wiskozy za 30 zł. Tutaj też kolor takiego ciemnego brązu. I ta sukienka, którą Wam ostatnio pokazywałam, ją akurat pamiętam, ale przypomnę cenę, prawie 50 zł ona kosztuje. Następnie taka bluzka, ona ma tutaj taką nić w kolorze złotym, mega błyszczy na żywo. Kosztuje prawie 40 zł. Ja myślałam najpierw, że w składzie jest to w większości poliester bądź też akryl, ale tutaj akurat zaskoczyłam się, bo 70% to tutaj mamy wiskozy. Oczywiście też są domieszki sztucznych materiałów, ale przeważa wiskoza. I do tego jeszcze taka spódnica w cekiny, również taka błyszcząca w kolorze złotym za 60 zł. I tutaj mamy takie rozcięcie, jeżeli chodzi o tą spódnicę. Też moim zdaniem nie jest zbyt wygodna do noszenia, właśnie ze względu na te cekiny. Tutaj też taka bluzka, grubszy materiał, bawełna za 30 zł. Kolor taki szary, luźniejszy krój. I u góry mamy takie manekiny. I teraz jeszcze tutaj druga strona i zauważam taką spódnicę. Jej chyba nie widziałam wcześniej. Spódnica ma takie rozcięcie, mam nadzieję, że widzicie tam na dole. Wykonana jest z wiskozy. I teraz szukam ceny i zaraz Wam tutaj pokażę. 40 zł. Też uważam, że dobra cena, bo przeważnie te spódnice są w cenie 50 zł. I teraz przejdziemy troszeczkę dalej. A tutaj już mamy troszeczkę inną kolorystykę, biało-niebieską. I pierwszy produkt są to tego typu klapki, taki jakby marynarski styl. I jeżeli chodzi o te klapki, to one tutaj kosztują, zaraz Wam pokażę, prawie 40 zł. Też mam niestety tą sztuczną gumową podeszwę. I tutaj taka sukienka. I ta sukienka kosztuje prawie 40 zł. Tego typu materiał. Tutaj oczywiście też mamy wiskozę. I kolejna nowość, taka bluzka z ozdobną muszelką z przodu. I ta bluzka kosztuje prawie 26 zł. I oczywiście zawsze te ceny podaję w zaokrągleniu do pełnych złotówek. A tutaj wiskozowa spódnica. Jeżeli chodzi o tą spódnicę, to ona kosztuje prawie 50 zł.
I kolejne spódnice. Tutaj już niestety mamy spódnicę wykonaną z poliestru razem z podszewką za 50 zł. Też Wam jeszcze pokażę, jak ona wygląda. Kolejna nowość, taki żakiecik. Oczywiście też wykonana jest ze 100% poliestru. Kolor taki jasny róż. Cena to prawie 70 zł. Guziki w kolorze srebrnym. Jeszcze Wam tutaj pokażę, jak wygląda z tyłu. Też taki krój bardziej luźniejszy, pudełkowy. I poniżej mam takie torebki. Ja je kiedyś Wam pokazywałam, też kolor jasnego różu, tylko tutaj niestety nie było żadnych etykiet z ceną, tak więc Wam nie powiem, ile one kosztują, ale zapewne jest to niewysoka cena. Druga strona, kolejna spódnica, której wcześniej nie widziałam. Spódnica wykonana z wiskozy, tutaj też mamy motyw wiśni i spódnica kosztuje prawie 50 zł, czyli jak widzicie standardowa cena, zwykła, klasyczna, taka długa spódnica. I zaraz Wam pokażę pierwsze spódnice w cenach wyprzedażowych, a mianowicie są to te jeansowe. Jeżeli chodzi o tą jaśniejszą, ona ma tutaj takie rozcięcia z boku, kosztuje prawie 30 zł. Ich pierwsza cena to było chyba coś koło 70 zł. I teraz ta w kolorze ciemnym, rozcięcie ma po środku i ta w ciemniejszym kolorze jeansu kosztuje prawie 36 zł. No i tutaj akurat zostały już tylko dwie sztuki. I idziemy dalej. Tutaj mamy sukienki. Pierwsza sukienka wykonana z wiskozy, też raczej taka luźniejsza na ramionczkach. Ona kosztuje prawie 40 zł. Tutaj mam takie guziczki z przodu. Tutaj kolejna, której też wcześniej nie widziałam. I ta tutaj kosztuje prawie 60 zł. Również jest to sukienka wykonana z wiskozy. Z tyłu ma taką gumę na plecach. Druga strona. I tutaj, jeżeli chodzi o te sukienki, to w większości chyba wszystko było. To wszystko tutaj, co widzicie, pokazywałam. Nie jestem pewna tej sukienki, ale prawdopodobnie też ona była, w razie czego przypominam, kosztuje 70 zł. To sukienka coś a la szmisierka. Tu chyba materiał to był liocel, z tego co pamiętam. Zresztą chyba też widzicie tutaj na tym nagraniu, jak ten materiał wygląda. Tutaj tą też Wam pokazywałam w paski.
I kolejna nowość, sukienka bawełniana. Tutaj mamy taki haft angielski. Ona kosztuje prawie 80 zł. Oczywiście pod spodem mamy podszewkę. Jeżeli chodzi o ten model tych sukienek, to tutaj z tyłu, jak widzicie, również jest ona w kolorze niebieskim i ja chyba właśnie ostatnio Wam pokazywałam tą sukienkę w kolorze niebieskim, ale jak widzicie, również występuje w kolorze różowym. Ją już odwieszę i zaraz przejdziemy dalej. Tutaj na wprost. Od razu zauważyłam tą spódniczkę taką plisowaną, kolor jasnego różu. Ona tu kosztuje prawie 40 zł. I tutaj, jak możecie zauważyć, nie mamy żadnej podszewki, bardzo cienki materiał. Poza tym tutaj akurat nic szczególnego nie zauważyłam. To wszystko, co tutaj wisi, już było, to pokazywałam, łącznie z tą różową sukienką w grochy. Tutaj te podobnie. I teraz następna nowość, zestaw takich kolczyków. Motyw owadzi, cena 16 zł za takie trzy pary kolczyków. I tutaj za prawie 6 zł mamy dwie pary kolczyków. Oczywiście tu mamy takie sztuczny kolor złota. I z drugiej strony zauważyłam jeszcze taki kapelusz, coś ala taki daszek za prawie 26 zł. Ten kapelusz wydawał mi się taki mega duży, jeżeli chodzi o ten daszek. I nie jestem pewna, czy on nie spada z głowy. Przynajmniej ja mam małą głowę i uważam, że u mnie by to wszystko spadło. I kolejne takie spinki do włosów w kształcie gwiazdki za 13 zł. I tutaj kolejna w kształcie takiej jakby muszelki i ta spinka kosztuje prawie 10 zł. I jeszcze na dole zauważyłam nową torbę. Torba taka papierowa, duża na ramię. Oczywiście tutaj mamy suwak i ta torba kosztuje prawie 50 zł. I to by było na tyle, tak więc dziękuję i pa pa!